Słuchacie EduGadek, polskiego podcastu edukacyjnego skierowanego do nauczycieli, dyrektorów instytucji edukacyjnych, edukatorów oraz wszelkich osób zainteresowanych nowymi trendami w edukacji. Co 2 tygodnie zapraszamy do naszego wirtualnego studia najlepszych naszych zdaniem i najbardziej inspirujących nauczycieli, którzy dzielą się z Wami pomysłami na prowadzenie lekcji, swoim podejściem do ucznia, dobrą energią i praktycznymi rozwiązaniami, które niekiedy możecie wcielić w życie już na drugi dzień po wysłuchaniu naszego podcastu. Unikamy narzekactwa i polityki, bez względu na to, czy słuchacie EduGadek w drodze do pracy, podczas biegania, prasowania czy przy porannej kawie. Chcemy, aby te pół godziny spędzone z nami i naszym gościem było dla Was źródłem pozytywnej siły do pracy w kolejnych dniach. A jeśli się Wam spodoba, podzielcie się linkiem do tego odcinka ze znajomymi, żeby ten przekaz szedł dalej w świat i żebyśmy mogli wspólnie zmieniać polskie szkoły.
No dobra, to może zaczniemy. Marcin, cześć, kopelat, witam cię serdecznie. Po wielu tygodniach Edugadki nie ukazywały się przez długi czas. Tak długo, że sprzęt, którym teraz nagrywam, mi się zakurzył i jak zacząłem go teraz przed naszym nagraniem zbierać, to się okazało, że pracuję na jakimś starym kablu, przez co ten dźwięk chyba nie jest najlepszy, no ale już trudno, jakoś sobie damy radę.
No, nie przesadzaj z tym długim czasem, tam jakiś miesiąc.
No właśnie, ja tak sobie otworzę stronę EduGadek, edugadki.pl.
12 maja, słuchaj, nawet miesiąca nie ma.
No.
Ostatni odcinek z Agnieszką Czeglik był 12 maja.
No i na tym się skończyło. Zajrzeliśmy do przedszkola
i wsiąkliśmy w przedszkolu.
I zostaliśmy już zupełnie w tym przedszkolu. Coś jeszcze mi spadło. No tak się czuję, że się rozpadam, powiem ci. Koniec roku szkolnego to taki moment, kiedy...
To nie koniec roku szkolnego, to peseloza.
Co to jest peseloza? Co ty mi mówisz teraz? To, że to wiek, tak?
Ja powiedziałem dobra, ty powiedziałeś posłuchaj w tym samym czasie.
Odszukaj w tym sposobie ekspresji tego dziecka to...
Edugadki.
Dygresja edukacyjna.
Do psychologa przychodzi się na herbatę.
Jakieś ćwiczenie, grę.
Ja im coś opowiadam i rysuję.
Współpracę w grupach różnowiekowych.
Edugadki.
Ty powiedziałeś posłuchaj, czy ja powiedziałem posłuchaj?
Mogę zapytać faceta o największą, moim zdaniem, bzdurę świata.
Witamy serdecznie, Edugadki, polski podcast edukacyjny, Marcin Zaród, Tarnów, Jacek Staniszewski z Warszawy.
Marcin, mam do ciebie kilka pytań. Przygotowałem sobie kilka pytań dla ciebie, bo pomyślałem sobie, że warto będzie podsumować ten rok szkolny i nie tylko. To był trudny rok chyba dla wszystkich nas, ale spróbujmy, jak to zgodnie z naszą zasadą, nie narzekać. Powiedz, twój największy sukces w tym roku to?
Godzina geniuszu na pewno. Myślę, że godzina geniuszu to jest coś, co jest największym odkryciem. Myślę, że można też powiedzieć o tym jako o sukcesie.
To, o czym mówiliśmy w rozmowie z tobą, tu odsyłamy tych, którzy jeszcze tego nie słyszeli, do tego odcinka, w którym ja ciebie na tę okoliczność przepytuję. To prawda, Godzina Geniuszu była czymś ciekawym i na pewno możesz sobie dodać do swojego CV kolejną rzecz. Pytanie numer 2, które mam do ciebie, bo na to odpowiedziałeś mi absolutnie krótko i nie tak jak gość Edugadek, którego by teraz trzeba było mocno wyedytować, żeby to się jakoś zmieściło. Więc następny odcinek, następne pytanie ode mnie to jest, jaki dzień z tego roku szkolnego najbardziej zapamiętasz?
Ten, który się jeszcze nie wydarzył.
To jest, wiesz, że to jest taka odpowiedź wymijająca.
Nie, jakoś, wiesz co, ja się trochę po szpitalach pętałem w tym roku i tak dalej, także to był taki rok techniczno, wiesz,
Mhm. Zwróć uwagę, że rozpoczęliśmy między innymi od odcinka o wypalaniu zawodowym, o różnych takich rzeczach. Myślę, że z różnych względów w tym roku faktycznie jakieś takie pytania egzystencjonalne czy egzystencjalne doszły do nas, do wielu z nas.
mocniej, tak.
Zadawaliśmy sobie pytania, po co to wszystko, dlaczego to wszystko robimy. Ja się cieszyłem,
Mówiliśmy o hejcie, o mowie na nienawiści też, więc cały zestaw.
prawda? Mówiliśmy o trudnych uczniach, mówiliśmy o różnych takich sprawach, które nie do końca były widoczne w pierwszym sezonie, kiedy mówiliśmy bardzo mocno o takiej, jakby to powiedzieć, praktyce szkolnej. Tutaj jakoś trochę inaczej rozłożyliśmy akcenty i chyba tak się dopasowaliśmy tym wszystkim właśnie do tego, co by było. No dobrze, to drugie pytanie też mnie nie za bardzo wypaliło. Może więc trzecie mi wypali. Takie, co masz zamiar robić takiego w wakacje, co by cię dobrze nastawiło do przyszłego roku szkolnego z zupełnie innym nastawieniem?
Oj, <laughs> mam zamiar czekać, aż przyjdą siły i energia i w ogóle wszystko. Nie, to porównując się do pisarza, to myślę, że w tym momencie czekam na natchnienie, a ponieważ ciężko jest przyspieszyć natchnienie, nie wiem, chyba że można, jak coś to czekam.
Mhm. No wiesz, no chyba można, tylko to trzeba trochę w grzybkach i poszperać i w różnych innych zapachach i różnych substancjach, no takich.
W grzybkach? <laughs> Nie, to zdecydowanie, nie, to rower, bardziej bieszczady, rower, te sprawy.
Te artyści tak robili. Mhm. Mhm.
Naturalnie.
No a co z tobą, powiedz, bo ty mi tutaj przepytujesz, a co z twoim sukcesem największym w tym roku? Tak.
No bo to jest tak, że najlepszą formą obrony jest atak.
Obrony jest atak. Tak jest.
Tak, więc ja cię przyatakowałem, żebyś mi nie zadawał pytań. Mój największy sukces, wiesz co, nie wiem, czy ty masz coś takiego. No myślę, że nasi słuchacze też coś takiego mają, ale rok szkolny kończy się takimi dniami bardzo wytężonej pracy i kiedy ci nasi uczniowie zaczynają powoli czuć już taki zapach wakacji i tego, że to już nie działa na takich obrotach, jakich zazwyczaj działa, to my wręcz przeciwnie, musimy nawet dostawać takiego ekstra powera, bo to i jakiś sposób wymyślenia takich zajęć, żeby jeszcze ich jakoś czymś zająć, chociaż oceny już są pewnie wystawione. Dwa, to kwestia tych wszystkich klasyfikacji, które na nas spadają, tych wszystkich rodziców, dzieci, którzy przychodzą do nas marząc o wyższej ocenie i jakichś takich różnych sytuacji około tego związanych. Więc ja jestem przez ostatni miesiąc bardzo taki dosyć zmęczony. Jeszcze te upały, które nam towarzyszą, chyba też mi nie pomagają, bo ja jestem z zimnych, z tych zimnolubnych. Więc jak się mnie teraz pytasz o największy sukces, to mam z tym problem, ale myślę, że moim największym sukcesem w tym roku było to, że mi się udało przejść przez ten rok szkolny, łącząc wiele swoich różnych pasji. I nie tylko robiłem na co dzień jako dyrektor szkoły, w której na co dzień pracuję, ale również miałem kilka udanych lekcji, które opisałem na doklasy.pl, miałem kilka ciekawych spotkań i gdzieś tam chyba kiedyś niedługo zacznę jakieś też nowe rzeczy, o których jeszcze nie chcę mówić, bo no tak mnie gdzieś goni dalej. Więc tak, no myślę, że całokształt jest moim największym sukcesem, mimo że trudno mi go tej chwili zobaczyć przez tą mgłę, która się nam rozwinęła pod koniec roku. Ja jestem bardzo teraz zmęczony, powiem szczerze.
No, a jak sobie tak myślę teraz, jak zaczynaliśmy ten rok szkolny, gdzie pierwszym epizodem drugiego sezonu był odcinek z Basią Zielonką, która dała nam niesamowitego powera.
Mhm. Na początku, tak.
Na początku było bardzo, bardzo intensywnie i faktycznie tych najlepszych na świecie warto słuchać i się energetyzować.
Mhm.
Później mieliśmy rozmowę z Dawidem Łasińskim i spotkanie osobiste i w ogóle i z nim, i ze sobą, bo przecież Radom był.
Tak, wystąpiliśmy na estradzie wręcz prawie.
Tak, i to myślę, że jak teraz się zastanowiłem nad tym, to chyba to spotkanie tak fajnie wspominam, dlatego że mieliśmy możliwość i spotkania się i ze sobą, i właśnie z Dawidem, i z innymi fajnymi ludźmi, których ja też osobiście jeszcze wcześniej niektórych nie znałem i do tej pory cały czas widzę ich na Facebooku i obserwuję ich aktywności, co to oni robią i to daje też takie poczucie, że człowiek wie, co tam gdzieś w trawie piszczy. Także działo się, działo. Mieliśmy profesora Czachorowskiego, którego cały ten czas obserwuję z jego patyczakami i łąkami kwietnymi w tym momencie, które gdzieś tam w Tarnowie też próbuje lobbować za tym, żeby wprowadzono te łąki kwietne. Także działo się dużo. Jak się tak zastanowi człowiek nad tym, to jakoś ta pamięć ludzka jest ulotna.
Mhm. A potem pamiętaj, jeszcze był, jeżeli już tak sobie wspominamy, to jeszcze był sukces, ogromny sukces odcinka noworocznego, który był twoim, byłeś jego pomysłodawcą, to znaczy tego chwalenia się różnymi aplikacjami, których używamy.
Ten SmackDown, tak?
Tak, oj właśnie tej nazwy,
No zapożyczony oczywiście z zagranicy, ale wyszedł fajnie.
ale zrobione lepiej niż za granicą, tak?
Tak, właśnie się później okazało tak, że chyba ten nasz odcinek faktycznie w porównaniu z tym zagranicznym wyszedł całkiem, całkiem nieźle.
Więc robimy jakieś postępy. Potem było kilka w ogóle takich odcinków, które zdobyły dużą popularność tak wyraźnie poza gronem naszych stałych słuchaczy i gdzieś tam się przebiły w różne miejsca. Edugadki są jakoś tam już coraz bardziej rozpoznawalne i nie, to, że nas nie było przez kilka ostatnich tygodni, to nie znaczy, że nas nie będzie w przyszłym roku. Jednym z naszych zadań, które sobie stawiamy, prawda Marcin, jest to, żeby nabrać również siły na kolejny trzecią już odsłonę naszych spotkań z ludźmi edukacji.
Tak jest, cały czas się rozwijamy. Ja przypomnę, że po tym odcinku SmackDown wpadliśmy na pomysł dodania skrzynki z narzędziami. I słuchaj, muszę ci powiedzieć, że właśnie trochę a propos tej skrzynki z narzędziami, byłem dosłownie 2 dni temu w świetnej szkole w Krakowie, w szkole Da Vinci.
Mhm.
Szkoła niepubliczna, ale o prawach szkoły publicznej, niepłatna, która bardzo ściśle współpracuje ze środowiskiem akademickim Krakowa i z różnego rodzaju organizacjami informatycznymi, bo to jest taka szkoła medialna, dzieciaczki, które pierwszy, drugi, trzeci, pierwsza, druga, trzecia klasa już tak, podstawówka i jak wiesz, widzisz te małe dzieciaki, które o Scratchu sobie rozmawiają, wiedzą o językach programowania i tak dalej, to jakoś tak faktycznie pozytywnie człowiek sobie myśli.
Bo to podstawówka, tak?
I tam spotkałem się Z człowiekiem, który prowadzi Akademię VR, czyli wirtualna rzeczywistość.
Mhm.
Oni jeżdżą po szkołach i prowadzą te lekcje z wyposażeniem własnym. Brałem udział w takiej lekcji i on mówi po skończeniu tej lekcji, a pan to tak z Edugadek chyba się znamy. Ja mówię, o faktycznie, no to miło mi, prawda? I się okazało, że trafiłem na naszego fana w Krakowie.
O!
Także to jest bardzo pozytywny objaw, że ludzie słuchają Edugadek.
Znaleźliśmy kogoś, kto słucha Edugadek oprócz naszych rodzin i dzieci, których przymuszamy do tego, żeby kilkakrotnie ich przesłuchali, bo wtedy mamy wiele odsłuchań. Dziękujemy panu z Krakowa od VR-a. Ja też ostatnio rozmawiałem z kimś, kto mnie zaskoczył tym, że słucha Edugadek i to było naprawdę miłe. No dobrze, to...
A opowiedz, opowiedz.
No wiesz, tak czasami się zastanawiam, bo to jest trochę tak, że ja nie rozmawiam ze swoimi najbliższymi znajomymi, nawet z nauczycielami, z którymi rozmawiam, z którymi pracuję na co dzień.
Daj powera.
No, w końcu jako dyrektor mógłbym wydać takie polecenie wręcz służbowe, słuchajcie, zanim zaczniecie w ogóle cokolwiek robić, to słuchajcie Edugadek, ale jestem zbyt skromny, więc nie. Natomiast no, kilka osób w czasie takich rozmów, o których nazywamy to rozmowy na sofie, ponieważ jak byłeś w moim gabinecie, to wiesz, że posiadam sofę taką zieloną, więc na tej sofie staram się rozmawiać z każdym z nauczycieli pod koniec roku szkolnego, żeby tak sobie podsumować, wyznaczyć cele na przyszły rok. No i tam kilka miłych słów na temat Edugadek padło. Nie wiem, może to było tak, że ktoś się chciał, ale nie sądzę.
No proszę.
Myślę, że to było bardzo miłe. Także też wiem, że Edugadki. No a poza tym Edugadki jakoś tam zaistnieją na inspiracjach czerwcowych, prawda?
Tak, wielka, wielka konferencja nauczycielska, która odbywa się już, nie wiem, szósty, siódmy raz, już przestałem liczyć, bo co roku z coraz większym przytupem, ponad 300 uczestników i w tym roku tak samo 2 dni, 27, 28 czerwca spotkamy się w Warszawie, bo zostaliśmy zaproszeni przez Marcina Polaka, uwaga, pierwszego gościa historycznego, pierwszego gościa Edugadek.
Pierwszego Polaka, tak.
Także mamy piękną spinkę, znaczy nie spinkę, tylko klamerkę, tak, która łączy pierwszy odcinek Edugadek z dzisiejszym odcinkiem Edugadek.
Klamerkę.
To są właśnie, to jest portal EduNews z Marcinem Polakiem.
i inspiracje, na których będziecie mogli posłuchać o podcastach, o słuchaniu, rozwijaniu się jako nauczyciel i jednocześnie o wykorzystaniu tych podcastów na lekcjach.
Tak. A ja, jak tak powiedziałeś, to jeszcze sobie przypomniałem jeden sukces, w którym obaj maczaliśmy palce i to nie ma nic wspólnego z edugadkami, chociaż trochę ma.
O matko, już się boję.
No nie, bo to był faktycznie duży sukces. Nie wiem, czy z tym sukcesem nie było trochę tak jak z bitwą pod Grunwaldem, to znaczy wygraliśmy bitwę, ale nie do końca udało nam się ją wykorzystać, ale przypomnę ci, drogi kolego, że razem z Basią Ostrowską i Karoliną Żelazowską i Witią Hoffman zrobiliśmy jeszcze w pewnym momencie taką akcję, która nazywała się Zadaję z sensem.
A no oczywiście, no to jakoś tam to trwa wciąż.
No tak, ale
Się zadaje, teraz troszkę tak.
mi się cały czas wydaje, że jakby to zaistniało bardzo mocno i też kiedyś ktoś mnie o to zaczepił, pytał się, czy będą dalsze jakby kroki.
No.
No, wydaje mi się, że no, wszystko jest pięknie i ładnie na poziomie no, takiego myślenia o projekcie i nawet rozpoczęcia projektu, ale chyba naszym taką moją cechą, na pewno moją, jest to, że mam problemy z zakończeniem projektu i z tym, żeby tak się zaangażować wtedy, kiedy już przejdzie taki pierwszy zapał i jednak ta praca na co dzień, która trwa i te wszystkie sprawy, które są takie codzienne i zwyczajne i których nie zapisujemy w Facebookach, Instagramach i Twitterach, tak naprawdę zabierają nam wszystkim bardzo dużo czasu i chyba one pożerają tą taką świeżość, którą czasami udaje nam się z siebie wykluć. Tak sobie powiedziałem.
No kto wie, od września, wiesz, nowy minister, więc i nowe podejście może i do zadawania zadań, kto wie.
Nowy sens może, prawda?
No, kto wie, więc będzie o czym myśleć, będzie o czym mówić. Na razie dzieci, z tego co wiem, coraz mniej tych zadań już dostają. Jest taki okres w życiu każdej szkoły, w której raczej ludzie myślą już o ocenach końcowych. Ja myślę, że też fajnym pomysłem byłoby powiedzenie teraz w Edugadkach o tym, żeby... Ja mam taki apel, żebyście jakoś, jako nauczyciele i jako rodzice zaapelowali do wszystkich, których znacie.
Mhm.
Ludzie, nie wrzucajcie świadectw własnych dzieci na Facebooka i Instagrama.
A wrzucają?
No chłopie.
Naprawdę?
Błagam, no nie, no nie róbcie tego, nie róbcie tego. Jak się macie chwalić czymś, to naprawdę chwalcie się czymkolwiek, ogródkiem, ale świadectwo dziecka to jest kotkiem na przykład, to kotek zdecydowanie najlepiej się do tego nadaje, ale zostawcie te świadectwa dzieci w zaciszu swojego domu, I już nie mówię tutaj o RODO i kwestiach związanych z jakimiś tam prywatnymi, bo niekiedy ludzie wrzucają w ogóle to z imieniem, nazwiskiem i datą urodzenia i tak dalej, ale no, niesamowite rzeczy się dzieją czasami na Facebooku.
To ja już wolę kotkiem.
Ale po prostu naprawdę ta ocena to nie jest wyznacznik tego, jakie to jest dziecko i nawet jeżeli to dziecko nie ma czerwonego paska, to zupełnie w życiu może poradzić sobie doskonale. Ja jako wychowawca już od faktycznie 24 lat, jak spotykam się z moimi absolwentami, na przykład 15 lat po maturze się w maju spotkałem z moimi wychowankami, przepraszam, i się okazało naprawdę, że ci ludzie, którzy czasami mieli gdzieś tam oceny wcale nie takie najlepsze, świetnie sobie radzą w życiu.
Mhm. No właśnie gdzieś tam mieli te oceny, prawda?
No bo już nie chcę jakoś tak, prawda, mówić, jakie konkretne, prawda, oceny, ale okazuje się, że doskonale sobie w życiu radzą, są świetnymi ludźmi i tak jak zawsze powtarzam ich rodzicom, że proszę panią, czy on ma taką ocenę, czy taką z angielskiego, to jest rzecz drugorzędna, a to, że jest człowiekiem uczciwym, szczerym i pracowitym, to jest bardziej przydatne w życiu na długą metę, więc czy dłuższą metę.
Tak, to dobrze, że mówisz o tych ocenach.
Także
Ja się zawsze pytam takiej mamy albo taty, co pan miał z matematyki w szóstej klasie?
o, dobre, dobre.
I on wtedy nie wie. Ja mówię, no to co się pan teraz tak o tą ocenę martwi, skoro to za 10 lat nie będzie miało żadnego znaczenia. Wiesz, tak, to jest ogromny temat. Ja jestem w szkole, w której nie dajemy sobie na co dzień ocen, ale oczywiście pod koniec roku dajemy te oceny na świadectwo. I w tym roku jestem trochę załamany tym, w jaki sposób nagle się okazało, że jednak te dzieciaki są, wiesz co, to, że one chcą, są zawiedzione, albo są zadowolone, albo słyszą to słowo bardzo dobre, albo tam dopuszczający, to jest jedna rzecz, ale to, co mnie najbardziej frustruje, to jest takie od razu porównywanie się z kimś innym, gadanie o tym i to też czasami rodzice to jakby wspierają, mówiąc, no dobra, cieszyłbym się z tej czwórki, gdyby Zosia albo Marysia, albo jakiś inny Patryk też tak miał, ale on nie może mieć czegoś, a ty nie możesz mieć czwórki.
Mhm. Mhm.
No po prostu odjazd.
Tak, to no, a media społecznościowe uwielbiają porównywanie się, więc tutaj naprawdę wielki apel, wyluzujmy w tym porównywaniu się. Ja zawsze moim absolwentom, którzy kończą liceum i jeszcze są przed maturą ustną, mówię, że słuchajcie, posłuchajcie starego Belfra. Jak dostaniecie 29 punktów na maturze ustnej, chcielibyście dostać, no to tak, tak, chcielibyśmy dostać. No właśnie, więc jak dostaniecie takie 29 punktów i będziecie tacy szczęśliwi i wyjdziecie I czasami się okaże, że jesteście szczęśliwi do momentu, w którym okazuje się, że koleżanka obok dostała 30 punktów i wtedy okazuje się, że to już nie jest żaden sukces, tylko to jest tragedia życiowa, bo przecież ta koleżanka zawsze miała czwórki, a ja miałem piątki i czemu ona dostała 30, a ja 29, więc to jest jakaś taka klątwa faktycznie porównywania siebie ze wszystkimi, ale to chyba działa w życiu i w każdej sferze tego naszego życia i w kwestii zarobków na przykład, popatrzcie, że to nie jest naprawdę, problem zaczyna się wtedy, kiedy okazuje się, że ktoś zarabia więcej, prawda?
Tak, tak. Mhm, mhm, mhm. Ale wiesz, jak zacząłeś apelować, to ja myślałem, że zaapelujesz o coś innego i nawet się ucieszyłem, ale zaapelowałeś też w bardzo ważnej sprawie. Więc ja zaapeluję, to też mam swój apel w takim razie.
Okej.
Ja mam apel do nauczycieli. Chociaż nie wiem, czy już nie za późno, ale może jeszcze nie. Otóż apel dotyczy ocen, wystawiania ocen i tego, że w niektórych szkołach albo w niektórych miejscach są tacy nauczyciele, znam ich osobiście, którzy wyliczają te swoje oceny na podstawie jakichś nieprawdopodobnych wzorów, wag, procentów. Od tego i tego procentu jest czwórka, a potem to już trójka, a potem piątka i potem dziecko chodzi zniesmaczone, bo do najwyższej oceny trzeba jeszcze 1/10 albo 200 albo 2% nawet. Dajcie, proszę Państwa, koledzy, koleżanki po fachu spokój z tą chemią taką jak w tej aptece. Po prostu to, prawda, to nie jest tego warte.
Tak, C2H5OH, tak.
Jeżeli widzicie, że serce wam podpowiada, że uczeń powinien mieć lepszą ocenę, to mu postawcie tą lepszą ocenę. Czy przecież to 2% czy ten 1% to czasami była po prostu jakaś prosta pomyłka na sprawdzianie. Co wy nie popełniacie żadnych błędów, nie. Czasami nawet w liczeniu punktów popełniamy błędy. I ja mam taki apel, żeby sobie dać na luz i naprawdę pomyśleć o tym, czy robimy dobrze, kiedy tak przyzwyczajamy się do tego, żeby dać konkretny, bo wydaje nam się takie bardzo sprawiedliwe, a to wcale nie jest sprawiedliwe moim zdaniem. No, to ja też powiedziałem swój apel.
Tak, to wyszedł nam fajny apel końcoworoczny, <laughs> edugatkowy.
No, ja mam...
Pamiętasz apele? Macie apele u siebie w szkole?
Nie, nie mamy apeli. Mamy na 1 września mamy urodziny szkoły po prostu, a pod koniec mamy piknik. I na tym pikniku jakoś tam to wszystko się dzieje.
To przed wami jeszcze ten piknik?
Tak, tak, no bo on jest w dniu zakończenia roku szkolnego.
A, okej. A to my już mieliśmy trawa party.
Ale powiem ci, że to brzmi tak dosyć hipisowsko to trawoparty.
Tak, gramy w siatkówkę, robimy grilla, więc trochę jesteśmy nieekologiczni w tym wszystkim, jak się tak zastanowię, no ale dobra, czasami raz na rok tego grilla można zrobić.
Czyli macie luz na trawie.
Jest fajnie, tak, dokładnie.
Ekstra, ekstra.
Chciałem jeszcze coś...
Luźnie skończyliśmy prawie, nie?
No.
Luzacko, tak.
Luzacko. Nie, bo to jest, bo to rozmowy kształcą, zwłaszcza jak spotka się dwóch mądrych ludzi, to zazwyczaj tak jest.
Tak, to do mądrych takich wniosków się dochodzi. No.
Mhm, tak. Czyli żeby już tak powoli podsumowywać ten odcinek, to powiedzieliśmy sobie, że po prostu nieodzowna na koniec roku jest trawa, więcej luzu i niebycie...
I łąka kwietna lepsza nawet od trawy jest.
Aha, i łąka kwietna profesora Czachorowskiego.
Tak.
Okej. I ten. Co my tam jeszcze z tych wszystkich odcinków mamy? Już nie pamiętam. Już mi się to wszystko po...
Oho, no jeszcze wspinaliśmy się po górach, o, więc można tutaj zdobywać szczyty.
Oj, faktycznie! I po górach się wspominali. Ojej, przecież myśmy...
Czyli szczytowanie też ważne.
Tak, szczytowanie na trawie.
Wow.
To ja już chyba nie mam nic więcej do powiedzenia.
Rozmarzyliśmy się. <laughs> Zapraszamy na wrzesień.
Edugadki.
Powiedziałeś posłuchaj, czy ja powiedziałem posłuchaj?
Ja powiedziałem dobra, ty powiedziałeś posłuchaj w tym samym czasie.
Zapraszamy na wrzesień, będzie równie ciekawie. Piszcie do nas z różnymi pomysłami. My sobie <laughs> tutaj się teraz, my sobie idziemy teraz na trawę w takim razie trochę.
Excuse me, class. Class!
Edugadki, edugadki.
Edugadki.